Cześć, witam Cię serdecznie na kolejnym spotkaniu, w którym omówimy sobie ulubione instrumenty. Za chwilę przejdziemy do S&P, do złota i do ropy. Zobaczymy, co się wydarzyło w ciągu dnia i jaki jest plan na najbliższą sesję. Przejdźmy do pierwszego instrumentu. Zaczniemy od ropy. Jest to mój ulubiony instrument na rynku futures. Może tak po kolei. Mieliśmy wyznaczoną strefę pullback zone. Podczas ostatniego materiału na ten temat mówiłem, jaki jest scenariusz, co możemy zagrywać, w którym kierunku. Jak widzimy, ropa zareagowała na strefie battle zone i to dość ostro, mocno spadkowo. W zasadzie możemy powiedzieć, że pojawił się nowy impuls spadkowy. To dość istotne i będziemy chcieli to wykorzystać, bo mamy scenariusz spadkowy, który jest do grania. Ten zakres, w związku z tym, że on już reagował, sprzedający się tutaj pojawili mniej lub bardziej, ale reakcja jest, więc ten zakres mi nie będzie już potrzebny. Tego nie będziemy wykorzystywać. Reakcja wcześniejsza, pullback zone, również za nami. Linia wspierająca kupujących, no, sprzedający przeszli przez ten zakres w miarę spokojnie. Oczywiście reakcje były, to nie jest tak, że to było dość proste dla sprzedających. Tak nie było w trakcie sesji. Jeżeli mieliście okazję obserwować, to na pewno to widzieliście. Przejdźmy zatem dalej, bo to by należało usunąć i jaki jest plan do rozegrania na ropie. Moi drodzy, kluczowe elementy, na które chciałbym zwrócić uwagę. Po pierwsze, mamy ruch Measure Move, który został już wcześniej wyznaczony, czyli target 40,76. To jest punkt atrakcyjny dla sprzedających, pod który będę chciał zagrywać. W międzyczasie pojawiła się reakcja na strefie również Battle Zone, ale na której wcześniej byli kupujący, więc jakby teraz reakcja kupujących również jest. W ten sposób wyznaczam nowy kanał rotacyjny. Kanał rotacyjny spadkowy, który, uwaga, nazwiemy ukrytym kanałem rotacyjnym, dlatego że on jeszcze nie obowiązuje, jeszcze nie mamy pewności, ja nie mam pewności, czy on się tutaj pojawi. Więc co mogę zrobić? Mogę go mniej więcej sobie umieścić w ten sposób i życzeniowo teraz podejdę do scenariusza, który chciałbym zagrywać. Jak widzę okazję na ropie. Sprawa numer jeden. Korekta do średniej. Mamy dość duży impuls, dość mocny impuls. To jest atrakcyjne rozwiązanie dla nas do zagrania.
Korekta pod strefę pullback, dość istotne miejsce dla mnie. W tej strefie oczekuję reakcji sprzedających i jeżeli tylko pojawi się reakcja sprzedających, to pierwszy zakres, do którego gram, na który zwracam uwagę, to odklepanie tego poziomu, a docelowo dopiero ten kierunek. Do obserwacji na pewno jest ten poziom cenowy, jeżeli taka sytuacja nastąpi. To jest scenariusz dla mnie idealny. Dlaczego? Dlatego, że zagrywając gdzieś w tej strefie, być może nawet w takim setupie, ok, pojawia się kolejna reakcja sprzedających, ja mogę to wykorzystać jako potencjalne zagranie. To jest opcjonalny przykład. W takiej sytuacji bardzo istotna rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę. W momencie, kiedy będzie mi dane to zagrać, to to jest potencjalnie obszar, w którym ja mogę zrobić, czyli to jest potencjalny zysk, kluczowe słowo potencjalny zysk, a to jest mój parametr straty. Czyli jeżeli się pomylę, czyli jeżeli mój scenariusz nie wchodzi w grę, postawię stop lossa, wyjdę ze scenariusza i ryzyko, czyli potencjalne ryzyko do potencjalnej straty, ten stosunek ryzyka do zysku po prostu jest sensowny i tego typu scenariusze po prostu warto, warto rozgrywać. Jest to idealny scenariusz, na który, nie ukrywam, poluję. No dobra, ale jak wiemy, życie nie bywa idealne i nie wszystko dzieje się tak, jak chcemy, więc być może będzie korekta do średniej. Ok, zmienię kolory. Będzie korekta do średniej i pojawi się wcześniej reakcja dalej gdzieś tam sprzedających. W takiej sytuacji będę chciał zagrywać pod tą strefą Battle Zone, czyli w momencie, kiedy przejdą sprzedający ten zakres, pojawi się krótka korekta, być może nawet niektórzy to nazywają akumulacją, rekumulacją i tak dalej, redystrybucją, dystrybucją, jak zwał, tak zwał. Dla mnie to jest po prostu trading range, czyli chwilowa przerwa w ruchu w danym kierunku. Jeżeli pojawi się coś takiego, dopiero szukam zagrania. No i tu potencjał straty do zysku jednak już nie wygląda tak atrakcyjnie, ale z drugiej strony to też jest jakaś okazja, więc w sytuacji, kiedy nie rysuje się to, co chciałbym zagrać i nie mogę perfekcyjnie sobie wejść w scenariusz, to wybieram to, co jest możliwe, to, co rynek po prostu daje i tak to może wyglądać na ropie. Przejdźmy do kolejnego instrumentu, czyli przejdziemy sobie do złota. Złoto dzisiaj mega, mega ruch wykonuje. Można powiedzieć, że zobaczyliśmy dzisiaj 140, przepraszam, 1480 tików. Forexowcy, osoby z rynku Forex, CFD, 1480 pipsów. To mniej więcej tak samo jak na rynku futures. Tika, pips to mniej więcej to samo. Spory ruch, spory ruch, więc na co zwrócić chciałbym uwagę? Oczywiście scenariusz do rozegrania był zgodnie z założeniami, więc kto zagrał, super, gratuluję. Jeżeli Ci się nie udało tego zrobić, to być może z następnej okazji skorzystasz, ale zdecydowanie mamy impuls i to bardzo duży, a mało tego, ja ten ruch nazywam w taki sposób, że jest to ruch typu spike, to znaczy zwała rynku, w tym przypadku jest to zwała rynku na złocie i mam pewne oczekiwanie w związku z tym ruchem. Po pierwsze, za każdym razem, kiedy widzę ruch typu spike, oczekuję, że pojawi się forma trading range'u. To może być trading range, czyli tu gdzieś na dole tego typu trading range. Inna opcja range'u. Pojawia się lekko dynamiczny kanał rotacyjny w górę. Może się pojawić kanał rotacyjny oczywiście w dół. Ok? Jakaś forma zbalansowania tego rynku powinna nastąpić. To jest oczywiście życzeniowo dla mnie na ten moment, ale moi drodzy, chciałbym zaznaczyć, że nie będę szukać okazji do zajęcia pozycji long, dlatego że cena wykonała ruch i zdecydowanie przeszła ten zakres, który mówi mi o tym, że mamy silne momentum sprzedających, to znaczy sprzedający są w natarciu i oczywiście chwila oddechu się pojawi, na to liczę, to jest to, co jest mi potrzebne. Liczę na chwilę oddechu, nawet w ten sposób. Wyznaczyłem strefę pullback zone, strefa pullback zone, w której, uwaga, oczekuję, że pojawią się znowu sprzedający, więc pojawi się impuls, który pozwoli mi zagrać. Ja taki impuls będę chciał wykorzystać. Pierwszy mój target to jest ten zakres, ok, czyli odklepanie obecnie najniższego poziomu, okolice 19,02. To jest ten target, pod to będę chciał zagrywać. Znowu zaznaczę stosunek ryzyka w moim zagraniu.
do potencjalnego zysku. To jest opcja numer 1. Oczywiście biorąc pod uwagę cały impuls, ruch, target, gdzieś tam dla sprzedających jako atrakcyjny punkt będzie dużo niżej, ale uwaga, to są bardzo duże ruchy, bardzo duże zakresy i nie jestem przekonany co do tego, czy w dniu jutrzejszym możliwy jest ruch znowu na 1460 tików. Jeśli tak, to to będzie fantastyczny dzień, ale no nie zakładam, że będzie aż tak dobrze. Po prostu to, co tutaj rynek mi pozwoli zebrać, to zamierzam wziąć. Jeśli rynek będzie mocno zasuwać w dół, dalej spadać, to ja takie coś nazywam po prostu spadającymi nożami i nie biorę, nie łapię tego typu okazji, to znaczy nie będę sprzedawać tylko i wyłącznie dlatego, że rynek leci w dół. To jest nie moje podejście handlowe. Chcę poczekać, aż rynek znajdzie się w miejscu, które jest dla mnie atrakcyjne, które mam zdefiniowane, tam będę oczekiwał pewnego ruchu. Jeżeli ten ruch się pojawi, to będę chciał się pod to po prostu podpiąć i na tym skorzystać. Na pewno nie będę gonić uciekającego rynku, a w tym przypadku rynek po prostu mocno się obsunął i dalsze obsunięcie oczywiście jest możliwe, ale zdecydowanie bardziej atrakcyjne będzie, kiedy najpierw się pojawi korekta, o której powiedziałem, i dopiero zaczniemy być może drugi impuls, ponowienie tego impulsu. Tu zobaczymy, sytuacja się będzie mocno dynamicznie rozwijała. Zero, zero konceptu w kontekście zagrywania pozycji long. To nie jest ten moment jak dla mnie. I przejdźmy do trzeciego instrumentu, czyli S&P, bo na S&P też się coś dzieje. Wyznaczyliśmy measure move, zrealizowany został poziom dojechany, troszeczkę przeszliśmy dalej. Teraz obecnie reakcja korekta i uwaga, korekta do strefy pullback zone, którą wyznaczyliśmy ostatnio, więc jest ok. Spodziewałem się reakcji kupujących. Ta reakcja kupujących się pojawiła. Mój problem jest taki, że nie spodziewałem się takiej reakcji sprzedających. Raczej oczekiwałem, że te dojście do strefy pullback zone będzie spokojne i pojawi się tutaj impuls kupujący w tym przypadku, który pozwoli mi zagrać. W tej sytuacji to zagranie nie jest dla mnie wcale takie atrakcyjne. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze przeszkadza mi zakres, który tutaj widzimy, czyli coś, co się tworzy. Jeszcze nie nazwiemy tego w żaden sposób. Czy to jest linia oporu? Tego jeszcze nie wiem. Coś tu jest, co po prostu zaznaczam i chcę mieć to po prostu widoczne. OK. Super. Więc W momencie, kiedy teraz pojawi się korekta i to będzie wyglądało w ten sposób. Ja niestety nie mam jak zagrać właśnie ze względu na to, że w tym miejscu lub na tym zakresie cenowym może się pojawić reakcja sprzedających, więc pozycja long jest średnim konceptem w takim układzie. Dodatkowo coś, co mi przeszkadza, to fakt, że obecnie kupujący są pod średnią. Moje pozycje w kierunku long to przede wszystkim sytuacja, w której znajdujemy się nad średnią. Zwracam na nią uwagę, to jest Exponential Moving Average 21 zakres, można ją obserwować śmiało. Więc jeżeli mogę wybierać, to tu z pozycją long po prostu muszę się wstrzymać i zdecydowanie lepszym scenariuszem będzie sytuacja, w której wrócimy do strefy pullback zone i tu się na chwilę zatrzymamy. Ok? Dlatego, że w ten sposób nasza średnia zostanie tu zdecydowanie bliżej ściągnięta. To jest pierwszy koncept, którego potrzebuję. Następnie, jeżeli zobaczę impuls kupujących, zaznaczam go dwoma liniami, mniej więcej tak to może wyglądać. Pojawi się krótka korekta tego impulsu, to to jest dla mnie okazja, żeby zagrywać. Co jest istotne, mam czas i miejsce na to, żeby zareagować, czyli na przykład przesunąć swoje zlecenie na break-even. Dlaczego? Dlatego, że powiedzmy, to jest moje ryzyko. Będę grał na potwierdzenie lokalnego szczytu, czyli w ten sposób, to jest mój potencjalny, zmienię kolory, żeby to było bardziej widoczne, to jest mój potencjalny zysk, jeszcze inny kolor, żeby to było bardziej widoczne, więc sam parametr zysku i ryzyka ma sens i takie podejście ma sens, trzymając się takiego stop lossa, ale po drodze mam punkt, który może zablokować jakby ten scenariusz full z realizacją takiego zysku na takim poziomie i w związku z tym, jeżeli moja pozycja zostanie otwarta gdzieś w tej okolicy, to mam czas na to, żeby przestawić swojego stop lossa na break-even i zabezpieczyć pozycję na wypadek tutaj reakcji sprzedających i gdzieś tam dalszego ruchu spadkowego. Oddalimy troszeczkę wykres. Tak to wygląda z jeszcze szerszej perspektywy. I oczywiście na S&P jest mocno wzrostowe, to możemy nazwać korektą. Jak najbardziej tak, tego ruchu, z tym, że to jeszcze nie jest sytuacja, w której ja się obracam z rynkiem i będę szukać pozycji sell. Nie, być może, jeżeli dobrniemy do tego zakresu, ok, czyli pojawi się tego typu ruch, teraz uproszczę, i wykorzystanie tej linii, tego zakresu jako linii wspierającej sprzedających, być może tak, jeśli się pojawi reakcja, czyli znowu impuls sprzedających, zaznaczę go dwoma liniami, jakaś tam krótka korekta i wtedy być może będę celować nawet w korektę pod 33,000. Na ten moment szukam miejsca i okazji do pozycji long. Jesteśmy po reakcji kupujących na strefie pullbackowej. To dobrze. Musimy poczekać na średnią i trochę na lepszą sytuację, żeby niepotrzebnie nie ryzykować zbyt wiele. Także taki jest koncept. Dzięki. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.